Podczas gdy przez ostatnie dwa lata próbowaliśmy wydobyć prawdę o pandemii jedynie na podstawie strzępków informacji i przecieków medialnych, dzisiaj zmieniająca się narracja pozwala tak naprawdę dostrzec, co działo się za kulisami tak zwanej walki z pandemią. Dostrzegamy konkretne nazwiska, otrzymujemy już informacje dotyczące kwot, instytucji, gremiów międzynarodowych bezpośrednio zaangażowanych w to, co historia nazwie pandemią COVID dziewiętnaście. I tutaj przede wszystkim pojawia się jedno nazwisko, Bill Gates, amerykański miliarder, założyciel Microsoftu. To on przynajmniej od dziesięciu jedenastu lat przygotowywał się do tego momentu. W dwa tysiące dziesiątym roku ogłosił dekadę szczepień, opracowując i przeznaczając inwestycje na dystrybucję nowych szczepionek, a także inwestując w podmioty zajmujące się modelowaniem rozwoju sytuacji epidemicznej, takiej jak choćby Imperial College London czy Johns Hopkins. To właśnie tam światową opinię i ekspertów przekonano do idei lockdownu paraliżujących służbę zdrowia, a także życie gospodarcze, których tragiczne konsekwencje będziemy doświadczać jeszcze na lata po wyeliminowaniu samego wirusa. I choć podmioty związane z nazwiskiem Gatesa wydały na odpowiedź na pandemię przynajmniej dziesięć miliardów dolarów, to zwróciły sobie z nawiązką dzięki lobbingowi politycznemu, a także dzięki urzędnikom, którzy na początku przewijali się przez podmioty Gatesa, a potem przeniknęli do rządowych agencji zarówno w Stanach Zjednoczonych czy w Unii Europejskiej, można było przekonać poszczególne rządy do zmasowanej akcji szczepień, no, której frukta ponosiły nie tylko firmy dystrybuujące i opracowujące nowe preparaty, ale przede wszystkim akcjonariusze i inwestorzy. COVID dziewiętnaście stworzył niebezpieczny precedens. Otóż światu udało się sprzedać narrację, że poszczególni przywódcy krajów nie są w stanie sprostać globalnym wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku. Tym samym realną władzę powinny przejąć gremia eksperckie, urzędnicy niewybieralnych organiz-, organizacji międzynarodowych oraz sponsorzy całej zabawy, jak pan Bill Gates. To nic innego jak dowód na myślenie, sposób myślenia współczesnych globalistycznych elit korporacyjnych przekonanych, że ludzkość dla jej własnego dobra należy chwycić za twarz i poprowadzić ku świetlanej przyszłości. Modele wypracowane w czasie pandemii pozostaną z nami jeszcze na długo, umacniając tych, którzy sprawują realną władzę za teatrzykiem politycznym dla mas.